Na sportowe emocje zaprasza sponsor programu. Grupa Lotos, sponsor polskiego sportu.
Panowie, wrócić ze stanu sześć do dziewięciu w super tiebreaku to jest duża sprawa. Awansowaliście do półfinału e, turnieju. Pierwsze pytanie, co pamiętacie z tego super tiebreaku?
Kurczę, dzwoniłem do mamy, pytała, kto serwował przy jedenaście dziesięć, no i nie pamiętałem, więc nie pamiętam za dużo. Pamiętam, że było sześć dziewięć, jeden dobry return przy meczowej, no i trzynaście jedenaście, nie, dwanaście dziesięć, dwanaście dziesięć.
Zupełnie przypadkowo był to twój return, skoro o nim wspominasz.
Tak, mój return z backhandu, Mat miał przeciąć, no ale już nie było trzeba przecinać.
Trudno jest kończyć taki mecz, powiedzmy dwudniowy, bo przerwaliście wczoraj przy stanie jeden do jednego w setach. No ten super tiebreak to tak naprawdę trwa nieco dłużej niż rozgrzewka przed takim dodatkowym setem.
No na pewno jest ciężko, bo to ogromny stres, ale na szczęście Piotrek tutaj bardzo pociągnął dzisiaj tego debla i na końcu też udało mi się zagrać parę wolei, więc na szczęście się udało. No.
Mati, stały bywalec kortów e, największych A T P, Karlowicz, e, ci wszyscy tenisiści, których ogrywa na sparingach, coś tam zdradzał przed tym e, deblem, jakieś wskazówki?
Nie, no jasne, dużo skorzystaliśmy. O, mówił o trenerze właśnie Huberta, od Huberta parę rad. Z dużo z Łukaszem potrwał debla przed tym turniejem, no jak widać sprawdza się.
I na, coś ci to daje, Mateusz, w sensie te wszystkie doświadczenia, które zbierasz, bo tak naprawdę niewiele osób w polskim tenisie, a raczej prawie nikt, nie ma takich możliwości bycia tak blisko w turze, pomimo tego, że rankingowo no, nie przynależysz do tej grupy.
No na pewno to jest ogromna szansa dla mnie, bo daje to ogromną pewność siebie, zmienia perspektywę, że jednak to nie jest coś takiego nie wiadomo co. I oczywiście porozmawiać codziennie z Łukaszem, czy z Craigiem Boyntonem, czy z Hubim, to codziennie wyciągam ogromne lekcje i staram się to wprowadzić w kort, na korcie, ale nie jest to łatwe, bo to jest tyle informacji naraz, ale mówię, przez sześć miesięcy rozwinąłem się tak jak przez ostatnie pięć lat może.
A takie nazwiska, jakbyś kilka dał nazwisk ludzi, z którymi było ci dane poodbijać.
To ostatnio byliśmy w, w Halle to z, z Kordą, e, no dużo z Łukaszem, no tam wcześniej już z Karlowiczem, z Lajowiczem, e, no i oczywiście codziennie z Hubim. Też ciężko mi sobie przypomnieć, ale dużo jest tych e, rozgrzewek, treningów, ale najwięcej oczywiście z Hubim i ostatnio też z Łukaszem dużo.
Ostatnie pytanie do eksperta od pogody, który wszystko ma cały czas w aplikacji i w telefonie. Czy jest szansa dzisiaj rozegrać ten półfinał?
Nie no, wydaje mi się szczerze, że nie. Jak spojrzeliśmy przed chwilą na pogodę, jak rozmawialiśmy, że będzie padać do wieczora, no więc pewnie półfinał dopiero jutro.
To dobrze, bo zdążymy wrzucić wideo. Dzięki, powodzenia.
Dziękujemy.
Super, dziękuję.